Ja.
To Artur.
Tak mu się zjebie to na głowę.
Tu Krzysiu, Pawełek.
To się złoży do niego.
No.
<laughs> Dwa razy będzie łamane.
Ty mów tylko w którą stronę? O, daj do agresja!
Artur, schowaj głowę. Jo, przytnij raz.
pięć metrów B H P! I tu brygada apteczkowa dla pewności.
W grupie to przynajmniej coś się dzieje.
Dla pewności. I tu Artur, Artur, Artur!
Dawaj, Artur, Artur!
A gdzie masz drogę oddalenia? Daj, daj, dawaj!
Agresor, chłopie!
Artur, Artur!
Obgryź się jeszcze, tak obgryź to.
Obgryź jak szeliniak!
W swoją stronę.
Artur, tak jak bobry to robią.
No.
Taka duża wiewiórka jesteś, to możesz.
Rzuć się na to, zębami, zębami!
Tak, tak.
Brak siły.
A tu musi doping być! Doping tu, o, chłopcy się zamulają wszyscy.
Ja nie wierzę, że leci!
Główny nagrywający.
Leci cię!
Z tej strony teraz przywal.
Leci i drzewo, drzewo i się oparł je i nie można tak.
Jak ładczenkę.
Tak jest, jak kamerzystę.
Fach! Na moją butelkę.
Ja bym to na metrze.
Dobra, i jakowa radość! <laughs>